Kiedy przyjeżdżałam tutaj, nie bardzo wiedziałam, co mnie czeka i okazuje się, że Chojna przywitała mnie taką serdecznością, taką dobrą energią, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Początek, czyli małe nasze dzieciaczki tańczące, uroczo, cudownie, tyle emocji, tyle przeżycia, kiedy ogląda się takie małe dzieci tańczące, uśmiechnięte, takie rozpalone na policzkach, bo one to bardzo przeżywają, to rzeczywiście aż buźka się uśmiecha, więc myślę, że fantastyczny czas. Natomiast później mieliśmy troszkę starsze pary, ale też oczywiście w pokazach występujące, ale myślę, że dużą atrakcją był tak zwany taniec z V I P-ami. I tu kolejne, kolejne zaskoczenie. Nie myślałam, że to będzie aż tak pięknie przygotowane. Dużo zabawy, dużo śmiechu, dużo żartu. I myślę, że ci, którzy nie oglądali, niech naprawdę żałują, że nie byli tutaj dzisiaj z nami, bo warto było. Myślę, że rzeczywiście tutaj osoby publiczne tak zwane przygotowały się perfekcyjnie i dały nam bardzo, bardzo dużo takich pozytywnych emocji, a chyba o to chodzi.